Siema ludzie, a to jest Deadfall Adventures! Witam was serdecznie! Drugi odcinek z tej niepełnej serii Let's Play, która prawdopodobnie nie będzie serią Let's Play. Od razu mówię, że ten odcinek nagrywam od razu po pierwszym odcinku, także nie byłem jeszcze w stanie przeczytać waszych komentarzy do pierwszego odcinka, ponieważ jeszcze nie jest wrzucony, ale jak już oglądacie ten, to prawdopodobnie są wrzucone oba. Więc cóż, kontynuujemy. Hoppa! Głupia desko. Wat? Serio, miałem szansę na cichy atak. Musiałem strzelić w tą deskę. No dobra. Co robią Niemcy w piramidzie? Dobre pytanie. Sprawdzę na kompasie. Kompas mówi, że się opierdalają.
They're tenacious, I'll give them that.
Tenacious D. Dobra, za pomocą złotych przełączników dźwigni przycisków możesz wyłączyć zagrażającą ci pułapkę lub włączyć ją, by pokonać wrogów. Brzmi fajnie. A co my tu mamy? Money. Mamy jakiś MP5 prawdopodobnie. MP5. By podnieść granat. Oj, koleś. O fuck, na twojej twarzy się nie robią w ogóle pryszcze. Dobrze, mamy oczywiście pułapki tutaj. Ciekawe, czym zasilane, prawdopodobnie paliwem rakietowym. Albo
Who do I have to shoot to stop that thing? Or what?
pewnie w to. Bezpiecznie? Bezpiecznie? O fuck! Niebezpiecznie. O fuck! Yes. Dobra, ale tu chyba nic nie ma. Ej, to wygląda jak takie wielkie, masywne kurwa stolce, nie? Spójrzcie. Takie zbite w gruz. Tak to wygląda. Straszne. To stolce Tutenchamona. O matko, czy to też pułapka, czy to po prostu schody? Dziab, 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 dziab. Open this motherfucking door. Yo, open this door. O, znalazłem skarb. Co tam, skarabeuszu? Otwórz te drzwi. Czuję się jak w Crashu Bandicocie. O ja, ale zabezpieczenia, nie? Jak do sejfu Agory. Okej, co my tu mamy? Mamy tutaj jakąś zajebiście wielką salę.
There must be a way out of here. Maybe there's something about it in the old man's notebook.
Tam jest wyjście. Notatnik pradziadka. Co za gówno. Światło. Światło musi coś tam świecić i wszyscy mają być zwróceni mordą do... Wow, a to jest... What the fuck? To było fajne.
O, to jest fajne, że on maczetą jeszcze ciacha. Spoko. Okej, mamy światło. Mamy oczywiście typowa zagadka rodem z zewsząd.
The mirrors reflect the light, but where are they supposed to face?
I jak je ustawić? Prawdopodobnie tutaj, Mondralo. Co to jest? Co to kuźwa jest? Tam są jakieś drzwi, tu są światła. Dobra, skąd to światło spada? Ono spada... Tutaj? O, w dupsko. Wow! Zasłoniłem je własnym cielskiem. Oni wszyscy i tak są zwróceni mordą.
The mirrors reflect the light, but where are they supposed to face?
Dobra, wiem, koleś, o co chodzi, że odbijają światło. Ogarniam to. Sprawdźmy w takim razie, jak to ustawić.
A wiser man would probably not mess with an ancient mechanism of a culture famous for its death traps.
Dobra, to chyba musi być tak. Oni mają coś na plecach. Oni mają coś na plecach. Na pletkach mają coś. O, i tu można wyżej. A, świecę ci po twarzy i co teraz? Nie ruszysz się, nie?
The mirrors reflect the light, but where are they supposed to face?
Aha. Okej. Sorry, nie to. O. Nie no, z dupy, totalnie z dupy to zrobiłem. Co jest? The fuck? O co chodzi? A zobaczcie wy.
The mirrors reflect the light, but where are they supposed to face?
O!
Talk about captivating eyes. Those statues are in surprisingly good shape.
Czyli po prostu trzeba wszystkie plecy im pozapalać.
Two down, four to go.
Dobra, okej, to jest gotowe. Teraz zrobimy coś takiego, że puścimy światełko na to gówno. Super. I teraz spróbujemy zapalić tego plery. A, dobrze robimy, nie? A, ciężka zagadka.
Good morning, number three.
Subcio. Może nawet się to uda. Nie, chyba nie. Cholera. Wow! Co się właśnie... Co jest, kuźwa? To mnie oślepia. Na pewno będziemy musieli zrobić taki myk, że to światło skierujemy tu, a to światło na posąg. Na posag. Subcio. Światło jest kluczem. Pamiętajcie.
Cudownie! Ile jeszcze? Jeszcze dwa! O kurde. Kurna, co ty robisz, koleś? Alright. <laughs> Nudne trochę, wiecie? To jest trochę nudne. Za dużo ustawiania. Dobra, spalmy mu plecy. Super, naładował się światłem.
Right, just one left.
Jak pojebany. I został jeszcze jeden, którego ustawimy poprzez to. Zium. Nie potrzebuję twojego notatniku, dziadku. Bo zgrałeś coś od rzeczy. Płoń! Święty ogniu! O, jebło coś, słuchajcie. Tajne przejście prawdopodobnie. Nie inaczej. Tajne przejście musi być.
And this must be our esteemed host, the Pharaoh with the flair for the dramatic.
Ale muły ma, nie? Jeszcze zrzucił to.
Bravo, Mr. Quatermain. This is the second time you've helped us today. Now, if you would please step away from the tomb and allow me to take care of the heart.
Careful! According to my research, the tomb can trigger this entire room to collapse.
Nie umiesz liczyć. Wrzuć go do środka. Zamknij go.
Empty? Why is it empty? What did you do with it?
No magic heart inside. Not even a magic appendix.
Fool! The heart of Atlantis is power beyond belief, forged by the greatest civilization ever to walk the earth. It must be here.
Okej.
It has to be.
Hitler, kuźwa, te włosy.
I don't understand.
Już po prostu włosy ma Hitlera, po prostu nie wierzę.
You, smart girl, help the doctor.
A ten to taki typowy Hans.
On my dead body.
Careful, Fräulein Goodwin. Hauptsturmführer Stein would be happy to oblige such a request.
Hauptsturmführer.
All right, all right!
Obergruppenführer.
A broken heart can never beat. It binds. A starving or maybe famished kin?
Teraz i cycki wypadną po prostu, tak się wylewają.
I can't make out the rest. Something about the leg of a guide?
And again, you prove to be of great help, Fräulein Goodwin. Anubis, the Emerald God.
The Emerald God.
He accompanied the pharaohs on their last journey. Even the embalmers wore his mask. A man with the head of a jackal.
W ogóle ich opaski, ten X jest piękny.
You talk too much.
Ty głupi człowieku. Coś ty zrobił.
That's just one part. Its guardians must have divided it up. But where did they put the other half?
Well, I guess we tried. Time to head home, everybody. Great job.
Hans, przestań.
Not so fast, Mr.
Hans Kloss.
Quatermain. Fräulein Goodwin, would you please be so kind and put the fragment into the shrine over there?
Schrein.
I'd do it myself, but <laughs> there may well be more traps.
Co jest kuźwa? W co ja gram? Koleś się jeszcze trzęsie jak pojebany. Dobra, i co teraz się stało? O matko, jakie partykuły światła latają. I co teraz? Czego celujesz? Celujesz w nią, to celuj w nią dalej. A ten sobie kuźwa ręce ogrzewa. Anubis? Co jest kuźwa? Co ja mam z tym zrobić? Mam uciec stamtąd? Dobra, uciekam. Serio mam broń? La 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 la. Koleś są kuźwa jak supy, nie? Nawet na mnie nie zareagowali, że podbiegłem tutaj kompletnie.
I think it's supposed to form some kind of shape.
Aha, kształt mówisz. Ten kształt już jest, nie widzisz go? O Boże, co tu zrobić? Co tu zrobić? Dalej mam się tymi bawić? Nie. Na pewno nie. Porusz kursorem mysz, wciśnij. O, to jest niezła.
I think it's supposed to form some kind of shape.
Dobra, japa klopsie. W prawo. To się obraca, jeszcze raz w prawo. Czekajcie, co z tego, że to się obraca? To jest kompletnie bez sensu. Chyba że jest jeszcze jeden jakiś taki ten pulpit. Gdzie jest mój pulpit? Pulpet. Where is my pulpet? Koleś, nie grzej rąk.
I think it's supposed to form some kind of shape.
Boże. On powinien ją zastrzelić za powtarzanie tego. No dobra, może mam to w dzienniku dziadka. Co to jest? Kuźwa. Jakieś symbole. Jakiś siedzący gościu ze zwierzęciem. Zawsze spoko. Może mam jakiś skarb? Tutaj nie ma skarbu. Zostaje tylko ta konsola w takim razie. Tego nie mogę wcisnąć. O, co gorsza.
I think it's supposed to form some kind of shape.
Dobra, to wciskam dalej, no. Może jak poobracam to 1000 razy, to się coś stanie. Na pewno.
O! O! Proszę bardzo. Trzeba było to obrócić 1000 razy. Słuchajcie, teraz ten kształt ma sens. Ma głęboki sens.
Unglaublich. Stellar constellations.
Unglaublich. Un chce też ten latający półmisek.
Hauptsturmführer, I think we are ready to leave.
Gut. Auf Wiedersehen, Quatermain.
Nine, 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 nine. Co on zrobił, kuźwa? <laughs> Jezu. Jakie przewroty.
Take Fräulein Goodwin and get out of here. It will get ugly in here. Take this. You'll need both. Now run! I am the shepherd. Stein trusts me, and I would like to keep it that way. So go!
Co jest, kurwa? Koleś jest dobry niby? Nie wygląda dobrego. Wow. Przytrzymaj lewy alt. Ojej, ona strzela. Alan Wake! Alan Wake!
How did you make that flashlight shine so bright?
Just pressed a button. Whatever that thing was, though, it sure didn't enjoy it any.
A mummy awoken from its age-old slumber.
Sorry, ja jestem tylko Alan Wake'iem.
Maybe you should reconsider your great-grandfather's writings.
Maybe those mummies should reconsider going back to sleep.
Właśnie, może by się zamknęła, co?
Dead end.
Ślepy zaułek, ale na pewno jest jakiś skarb. Skarb jest tutaj, wiem to! Wiem, że jest tu! Dobrze. Ścieżka Menela.
I think we have a problem.
Wyjmij tą latarkę, ej koleś. Okej. Dzięki, John. Dobra, i co my tu mamy?
I don't like this.
Nie podoba mi się to, wiesz co? Mi też nie. Średnio tak.
Quatermain, help! I'm slipping!
Gdzie jesteś? Aha, ale fajnie, czekaj, tylko zrobię zdjęcie na Facebooka. Print screen. Okej, zrobione. Jak tam? Wisi się fajnie?
Quatermain, help! I'm slipping!
Pa, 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 pa! Dobra.
Hold on, give me your hand!
No, what the fuck? O, kuźwa. O, ale jazda! Kurwa, ale jazda! Pff, ała, deski! Ale jazda! Ła! Pff. Jeszcze zdąży wyjąć podczas spadania latarkę i pistolet i dopiero wtedy upadł.
Earn my pay.
O kurwa. Niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo. Poczekam, aż się wybiją. Siema. Siema, żulu.
I co, hedzik poszedł? Nie? Poszedł hedzik. Bęc, bęc. I lecimy dalej.
Taking out the lights might even up the odds.
Bęc, o kurwa. To jakiś horror, to jest straszniejsze niż amnezja. Czemu na ciebie nie działa? <laughs> What the fuck? Co to kurwa było? Jakim cudem w ogóle go latarką zabiłem? O, granaty. Jak się rzuca granat? Aha, okej. <laughs> Granat, amunicja załadowana. Dobrze. Strzelba brzmi fajnie. Lecimy dalej. Spoko, latarka dołączona do broni. To lubię. Zobaczymy, czy mamy tutaj jakiś skarb. Gówno, nie skarb. Dobra, ET, jak się masz na imię? Józefina, chodź. Po lewej, po prawej, po lewej, po prawej, C. Pęc, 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 pęc. Chodź, kuźwa. Dzień dobry. Ścieżka światła. Co za gówno, dlaczego tam ktoś pierdnął? Wstrzymaj oddech, osiągnięcie, Boże. Okej, a tu mamy, moi drodzy, dziurkę. A, nic ciekawego, chodźmy stąd. Nothing at all. Generator kobla, słuchajcie. Dobra, chuj tam z generatorem. Dziab, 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 dziab. Siema. Spłonęliście, skurwysyny, w świętym ogniu. Brzmi fajnie, wezmę. Nie, nuda. Wolę to. Wolę to! Wolę zozole. Cholera, co to jest? Niemiecka broń. Dynamitę! Okej, może być. Boże, co tu się dzieje? Jakaś patola ostra. Patola ostra toczy się. Co jest, kurwa? Okej, tego nie otworzę. Tu mi troszkę klatkuje. Bum, Niemcu od góry! <laughs> Tego się nie spodziewałeś. Assassin's Creed. It's called. Dobra, jednego zostawię, możecie sobie powalczyć. Dobra, tego trochę spłoniemy. Bum! Head! Posmakuj tego, suko! O kurwa, to tarczownik. Fuck, trochę z dupy.
Yeah! You fucker. Dobrze, dobrze. Broń, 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 broń mamy. Ej, nie złam tylko kolan, okej? Koleżanko. O kurna. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, tu możemy umrzeć. To nie jest żart. I jest i skarb. Hopa, hopa, jopa. Hopa, jopa. Dupa. Dupa zbita. Dobra, wziąłeś dynamit na granat. Ja lubię granaty i dynamity razem. Wzięte. Co to jest? Nie podoba mi się ta przepaść. O, wyjmij swój słownik ortograficzny, który ci nic nie mówi. Dobra. Jolo, kurwa. Aaaa! Mam nadzieję, że nie będę musiał walczyć raz z tymi złom... Kurwa. Nadzieję, matko głupich. Ja pierdzielę i to jeszcze tutaj. Dobra. Jakoś poszło, ośle, jakoś poszło. Dobra, na szybko to zrobimy, słuchajcie, w takim razie. Weźmy sobie dynamity. Dobra, bęc. Bęc. O ty fajusie! Kurwa, mumie rzucają jakimś. Okej. To co, może dynamit, co wy na to? Smacznego! Urwie! O! Chyba był źle rzucony, słuchajcie. Tak myślę. <laughs> O, jaki zjeb! Wpadł prosto na światło. Chodź, chodź, chodź. Chodź, John. Chodź tu, chodź tu. Płoniesz! No dobra, tutaj było tak, tu było to niebezpieczne miejsce, a tu było to bezpieczne miejsce, które akurat znałem. A, tak, tak, tak. Budzik, budzik, który jest moim stoperanem. A raczej stoperem. Dobrze, no to w takim razie, moi drodzy, skończymy tutaj odcinek. Co to jest? Co to za gówno? A, pistolety. Nie, to ja wolę jednak ten karabin. A zresztą może być i pistolet niemiecki. Dobra, skończymy ten odcinek w... Kurwa! Myślałem, że właśnie ten jasny to jest ten dobry. Skończymy ten odcinek w tym momencie, także do zobaczenia, moi drodzy. Zrobimy tak, że nagram jeszcze jeden odcinek, potem wrzucę, poczytam komentarze, zobaczę, jaki macie odzew i tak dalej, i tak dalej. Także trzymajcie się, do zobaczenia, jeśli wam się podobało, kciuk w górę oraz komentarz mile widziany. Na razie, cześć, papa, hej!